Siema, tutaj Viper, a dzisiaj mamy odcinek, która z piosenek jest popularniejsza. Nasi uczestnicy będą mieli taką tutaj paletkę A, B, będą musieli wybrać z dwóch utworów, na przykład A. Masnowania, B.
Grzyby.
Disco bania wiaderko.
Kocham was, widzowie, solo.
Co wybiorą? A czy B? Zobaczymy, ale wiadomo, że odpowiedź jest prosta, bo C. Frizoluszek parodia.
Pakuj się do basenu.
Oczywiście patrzymy na popularność piosenki po tym, jakie ma wyświetlenia na YouTubie. Słuchajcie, dzisiaj, jak prawie codziennie, trzydzieści stopni. Jeżeli dodamy dwa zero do tego, to trzy tysiące, bo już mniej niż trzy tysiące subów brakuje do dziewięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, a wtedy wiecie, co będzie. Challenge. siedem dni pod rząd będą filmy u nas, codziennie, naprawdę, więc musicie suba tu kliknąć, a tak to lecimy już do odcinka. Yo!
Siema, ale dzisiaj, jest, ale dzisiaj jesteśmy kolorowi.
Tomasz Hajto potrącił starą E na pasach i nie poniósł żadnej <laughs> konsekwencji.
Ja mam kolorową koszulkę, a Daniel ma wzor, wzorzastą koszulę.
A poza tym mam tu świetną, bardzo dobrze komponującą się z tą koszulą koszulkę.
Ty brudna jest, nie wyprałeś jej.
No nie wyprałem.
<laughs>
W ostatnim odcinku zapowiedzieliśmy ten sklep i było takie wielkie otwarcie. Ale no dzisiaj musimy być ze sobą szczerzy i powiedzieć, dlaczego ten sklep w ogóle otworzyliśmy. Słuchajcie, no jak widzicie, jakość filmów od y, pewnego czasu, mam nadzieję, że zgodzicie się ze mną, wzrosła. Wynajmujemy studio, inwestujemy dużo pieniędzy w sprzęt, a jak pewnie zauważyliście, na naszym kanale nie ma współprac sponsorowanych. Do tego momentu, zanim otworzyliśmy sklep, jedynym naszym źródłem y, dochodu były reklamy z YouTube'a.
Tak.
Jednak to, co zarabiamy z YouTube'a, nie starcza po prostu na opłacenie yy, no, tego, co musimy co miesięcznie opłacać. Aby móc zostać w tym studiu, po prostu musieliśmy założyć sklep, abyśmy mogli dalej nagrywać te filmy. Potrzebne jest nam dodatkowe źródło dochodu i mam nadzieję, że takim właśnie będzie ten sklep, bo jeżeli się nie przyjmie, to szczerze mówiąc wynosimy się tam z powrotem, nie? Do starej lokacji. Będzie nam bardzo miło, będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli zakupicie jedną z koszulek. Jest ta, jeszcze taka czarna.
Daniel przed odcinkiem. No, tylko dwie informacje powiemy.
Dobra, już możemy zaczynać.
No, dawaj, papa.
Ale zanim. Raz, dwa, trzy. Aaaa! Dobra, gramy dalej.
Najbardziej disgusting zestawienie z wszystkich.
No, dawaj.
Pierwsze, co mi przyszło do głowy.
No, dawaj.
A. Taconafide osiem kobiet.
No.
B. Taconafide osiem kobiet fit B D O S.
No przecież to jest turbo proste.
O Boże. Nie no, dobra, to... Czekaj, y, a...
Raz, dwa, trzy.
<laughs> No i bardzo dobrze.
No i koks.
Oto taconafide osiem kobiet ma dwadzieścia milionów, a osiem kobiet z B D O S-em sześćdziesiąt sześć milionów.
No właśnie, no.
No, różnica jest spora.
Tak.
Lecimy z drugą parą. A. Taco Hemingway ściany mają uszy. B. Solar białe z ostatniej ławki.
Kurde, ciężkie, bo oba takie słabe, nie? Nie no, chyba.
<laughs>
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa.
Pewnie się zdziwię. Ty, Konrad, a ty w ogóle wiesz, skąd te szczeny mają uszy?
Konrad, osiem.
Z jakiego albumu?
Tak.
Z jakiego?
Z wosku.
Niech tak zostanie.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Dlatego wiem, że to jest odpowiedź B. Pal gumę.
No to Daniel i Rudy macie rację, bo Solar Białas ma milion wyświetleń, a Taco Hemingway ma osiemset pięćdziesiąt tysięcy.
Naprawdę? To oni mają tylko milion?
To my, z ostatniej ławki szczylenie, pupile, skazani na porażkę, przepychani na siłę.
Trzecia para. Malik Montana Mówili, czy B. mister Polska fit Malik Montana Pistolet.
Już?
Dobra, dwa Viper.
Tak było.
Co Viper, to wy macie powiedzieć
Już?
No,
dlaczego
A, to my.
a, <laughs>
sobie.
<laughs>
racja.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Co to było, daj, halo.
Czemu uważasz, że to jest Mówili, a nie pistolet?
Ponieważ ten yy, kawałek był grany na Fame M A jeden przez Malika i był bardzo, bardzo popularny. I wszyscy śpiewali.
Pistolet ma dwadzieścia pięć milionów wyświetleń,
Aj, to mówiliśmy się,
I mówili, wygrało.
a Mówili ma trzydzieści jeden milionów wyświetleń.
no, tak. No właśnie.
Co tam, znawco Malika?
Mówili mi, że nikim nie będę.
No.
Lecimy teraz do pary numer cztery.
Dur.
Lecimy dur! No.
A to bardzo dość świeży utwór, może nie bardzo.
Mhm.
Kury Z H fit Szpaku Kadr. B White dwa jeden jeden pięć A M G fit Malik Montana i Pablo dwa jeden jeden pięć.
Ciężka, ciężkie zestawienie.
Ej, to jest...
Oba takie niezbyt y, popularne. W sensie, no nie są to hity, nie?
Z Malikiem i z kimś jeszcze tam było z dwa jeden pięć.
No powiedział Pablo.
No powiedziałem Pablo.
No, z Pawłem. Raz, dwa, trzy.
Dobra, <laughs> Daniel znowu wypadasz normalnie z grupy. Dlaczego A?
Jest to utwór, który słuchałem więcej niż tamten. I pamiętam, że miał dosyć sporo wyświetleń. No więc myślę, że to ma powyżej, powyżej dwóch milionów, a
Dobra.
Mi, mi się,
tamto ma mniej niż dwa miliony.
Źle myślisz?
mi się wydaje, że, że tamto ma trzy, może cztery max, a tamto, a Kul Z ma, ma dwa i pół.
Słuchajcie, słuchajcie, powiem tak, Daniel, na pewno źle myślisz. A wy dlaczego myślicie, że B?
Ja uważam, że...
Bo...
Bo tam jest Malik, to masz największe kombo.
Bo...
Dobra, no to, no to mam rację.
No to mówię, jak są wyświetlenia.
Piąteczka przybij.
Kury Z H ma milion dwieście sześćdziesiąt tysięcy,
To nawet mniej. No.
O, to na pewno przegrałem.
a White z Malikiem na ficie w tytule A M G, w takim tytule ma milion sto pięćdziesiąt tysięcy.
To już nie pamiętam ile tam. To dobrze czy źle?
No ty wygrywasz.
Co?
Co?
O sto tysięcy wyświetleń wygrałeś, sto dziesięć.
A jaki?
Popatrz na mnie i na to, jaki jestem naprawdę, a nie w jakiej widzisz mnie kadrze.
A, hiciorek ostatni, Reto Billy Kid, a na B Ulubiony artysta Konrada Miszteli, czyli Smolasty, feat Białas Fake Love.
O kurczę, chyba tamto było jednak większym hitem niż Billy Kid.
Billy Kid ma dwadzieścia milionów.
Z jedenaście
Miliard w sensie.
Nie no ma.
ma.
A wy współpracujecie, czy co?
Nie no, nie wiem.
Ale skąd wiesz, może ja kłamię?
Strzelam, no ale wiesz.
Może ja kłamię.
Też tak może być.
A może... O, no a, ta, teraz... A może ja kłamię?
Dobra.
Fake Love przecież zgarnęło złoty singiel.
Raz, dwa, trzy.
What? Dzięki.
Co już? Dobra, dobra, niech będzie.
Dzięki, dzięki za podpowiedź, Daniel.
Tak, Konrad, za Smolastym, za twoim ulubionym artystą jesteś, żeby zdobyć punkt.
No on po prostu zawsze obstawia na tych, których najbardziej lubi. Malik, Smolasty.
No tak, bo Reto Billy Kid ma trzynaście milionów tysięcy, a Smolasty z Białasem Fake Love ma czterdzieści jeden milionów.
A to się pomyliłem o siedem.
No, mówiłem.
<laughs> Czy to nie było w radiu przypadkiem?
Oni chcą tej wojny, bo ty jesteś obok. Dziś jestem spokojny, bo zostałem z tobą.
Nie trafiłaś na fake love, fake love.
I go wszędzie słyszałem.
Widać, że fan Smolastego.
Tak, to było w radiu.
<laughs>
Tak.
No kurde, ej, ty nawet wyglądasz jak Smolasty w tych włosach. Ej, bez kitu, on jak Smolasty wygląda.
O! A. Tymek Język Ciała. B. Grubson na szczycie.
O, dobre!
No.
Chyba, nie wiem.
No.
Panowie gotowi?
Raz, dwa, trzy.
Tym razem Konrad odbił się od grupy. Dlaczego myślisz nad odpowiedzią B?
Ponieważ Grubson jest w zestawie, w zestawie utworów, które mają powyżej stu milionów wyświetleń na YouTubie.
Język ciała też ma.
No.
Powyżej stu milionów?
Też jest w tym zestawieniu.
Tak. Tak jak pamiętam, to język ciała jest imprezową yy, nutką, a Grubsona sobie nie, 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 nie puszczę na weselu na przykład.
Dobra, to powiem.
Ja bym puścił.
No to powiem wam tak, Grubson ma sto jedenaście milionów wyświetleń,
Tak.
No dużo.
No i Język Ciała wygrał.
a Język Ciała ma sto dwadzieścia pięć.
O, ej, to duża przewaga, nie sądziłem, że tak aż.
O, dobra, łatwo. No wow. No tak, oczywiście.
No ale Grubson miał pierwszy sto
Czyli przegrałem.
Tak.
milionów za to.
Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność.
No Konrad, coś ci nie idzie w tym odcinku.
Czy, czy język ciała to nie przypadkiem najpopularniejszy po, polski utwór?
Pewnie tak. Nie, Ronnie Ferrari.
Nie.
No by tak chciała.
No.
Nie, najpopularniejszy polski...
Znaczy, w sensie rapowy, nie?
Uwaga, nie, nie. Najpopularni, naj, najpopularniejszy polski utwór na YouTubie to...
Na, na YouTubie.
Gummy Bear. Bańkę łap, bańkę łap chyba.
On jest z
Pół
Bańkę łap ma
Niemczech chyba.
miliarda. Pół miliarda.
najwięcej?
Tak, zga ile?
Pół, pół miliarda.
Możemy nagrywać.
czterysta pięćdziesiąt milionów.
Dobra, Daniel, jutro nagrywasz.
Sześć sekund.
Konrad, zmiana taktyki. Weź tam ten mój głos y, w tej, w tej nucie nowej speechu i tam <laughs> dwie oktawy do góry. <laughs> Gummy Bear X y, polski rap i będzie Joint pan, joint pan, joint pan, skur, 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 joint pan.
X X X Tentacion, Tentacle.
Weź, Nie mogę.
Następne ciekawe zestawienie wziąłem.
No.
To.
A. Borkru Gniazdo. B. S B Mafia Hotel Maffija.
Co?
Co to jest to pierwsze w ogóle?
Nie wiem. To dawaj, no. Ja wiem.
Gniazdo, nie gwiazdo.
A gniazdo!
Powiedziałem gniazdo przecież.
Ja usłyszałem gwiazdo!
Raz, dwa, trzy.
Eee, Daniel, jesteś za Borkru. Why?
No, pierwszy to jest starszy utwór, więc mógł nabić więcej wyświetleń przez ten czas.
A wy dlaczego za Hotel Mafia?
S P Mafia, największy polski label aktualnie.
Duży po prostu i to jest potem była pierwsza piosenka z tego albumu, tylko było takie wow, co to jest?
Co? No.
Posłuchajmy tego.
Wow, no tak.
Borkru, na co stawiał Daniel, ma cztery miliony wyświetleń,
No to Hotel Mafia wygrała
No dobra.
a S B Mafia ma jedenaście milionów.
jedenaście.
O!
<laughs>
Mama wychowała mnie tak jak podwórko. My wszystkie potwory chowamy pod łóżko.
Lecimy dalej.
Ja pierdolę.
Zestawienie, no, gorących nutek ostatnich, bo A to Taco Hemingway Michael Essien Birthday Party, a B to Oki Fit Gets Kur...
No. No to ma sporo.
Siri.
Eee, dobra.
No ja nie wiem, czekaj.
Raz, dwa, trzy i.
Dlaczego Rudolf myśli, że to jest y, impreza urodzinowa?
A. Znaczy nie, no tak strzelam tam, no bo tako.
No to Taco Hemingway, wyświetlenia Taco Hemingwaya równają się dwóm milionom dziewięćset osiemdziesięciu pięciu tysiącom.
To dobre.
Tysiącom.
Twój stary, a Oki ma trzy miliony dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące.
Ja mam... No to nie ma aż takiej różnicy.
No co ty?
Ja myślę, że miał z pięć.
Jakbyś ty tyle miał, to byś się zesrał.
Nie odbieram telefonów, ja, bo jestem poryty, a nie głupi.
Litera A należy do gangu Albanii, utworu Kapitan Cox,
O no.
Kapitan.
W ogóle co on wyciągnął za hity, kurwa, z rękawa.
a B to, jak już wcześniej Rudy mówił, B jak B D O S i Lanek, nadchodzi lato.
Ma różnica, nie wiem.
Kapitan Cox to chyba nie był w tych takich top trzech naj, najbardziej popularnych yy, gangu Albanii, nie?
Ale był fest popularny, mi się wydaje. Raz, dwa, trzy.
Beton.
I dlaczego, Rudy, jesteś za B D O S-em?
Ale mnie sfejkowaliście, pajace.
Kapitan Cox ma trzydzieści dwa miliony, nadchodzi ma, lato ma trzydzieści jeden milionów.
Co? No to ja ma czterdzieści?
Co?
A, ale tam.
Koks!
Kapitan Cox, Cox, pociągnie dziś w nos. Kapitan Cox.
A. Taco Hemingway, Polskie Tango. B. Mata Tango.
Tańczę polskie tango jak na bicie kiełasa.
To ciężkie jest, to jest fest ciężkie.
I nie czytałem tej lektury, bo Zachód pędził do przodu,
Mogę powiedzieć, że nie.
No właśnie.
Zachód nie miał litości.
Babcia wlewała mi kompot do kubka, potem wlewała mi <laughs> gówno do Wisły.
Trzy,
Dwa.
jeden. No to dlaczego, Daniel, jesteś...
Co?
Taco Hemingway ma osiemnaście milionów, a Mata
Co?
Mata.
Tango ma pięć milionów.
Tańczę polskie tango, nogi w błocie mam, bo Wisła to grząskie bagno.
A to Jan Rapowanie i Nocny Pilot. B to Białas fit A D M Ból Dupy.
Raz, dwa, trzy.
Nie wiem, ja się nie znam, no.
Dlaczego, Konradus, jesteś za Jankiem?
Ponieważ Pilot to był najbardziej znany, chyba najbardziej znany, najbardziej znany utwór z jego albumu.
Stawiam, że Pilot ma dwa miliony wyświetleń.
Ból dupy może mieć, po, mieć po, pomiędzy trzy a pięć.
Pilot ma milion dziewięćset tysięcy,
A, to chuj.
Mhm.
a ból dupy ma milion sto osiemdziesiąt tysięcy.
Co?
Co?
W zegarku za dwie stówy szukam mieszkań w centrum. Zakładam sprany tis rasmentów, chcę być nie na miejscu.
A to o co chodzi A H fit P Z, a B to ostry, lubię być sam.
Nie mam pojęcia, co to jest za utwór Ostrego.
Czekaj, A K?
Raz, dwa, trzy. Stałem na Ostrego. Jeżeli jest Ostry w tym zestawieniu, to wydaje mi się, że jest duża szansa, że jednak on wygra.
No to powiem tak, o co chodzi ma na A H z P Z-em szesnaście i pół miliona? Co tak robi?
Ja myślałem, że on ma sześćdziesiąt.
Nie.
Ostry ma prawie już, bo brakuje stu tysięcy, bo ma trzydzieści milionów dziewięćset tysięcy.
No.
No widzisz.
Lubię być sam, ja cisza wokół, ej, niczym Minecraft. Odbywam podróż z ulicy do gwiazd. Nikt nie dał tego mi nie policzysz raz.
Na A znajduje się P Z Magenta, na B znajduje się Quebonafide Aspartam.
Magenta.
Nie wiem, nie, nie, nie kojarzę, te, nie kojarzę tego chyba.
Utwór chyba najpopularniejszy z jego no, najnowszej płyty.
Ja będę za y, przyjacielem każdego człowieka, czyli Quebonafide.
Uwaga, uwaga.
Nie, okej.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
A to dlaczego Rudolf jest za Quebusiem?
A nie wiem.
Rudy przegrał tą konkurencję i tyle.
Kur... Dobra, elo.
Piona Daniel.
Bo Quebo, bo Quebonafide Aspartam z matą oczywiście.
Ja dlaczego, dlaczego nie wybrałem aspartamu? Nie ma teledysku. Koniec.
Włosy bubblegum rozpina pasy, kiedy wciskam gaz, wtedy znika czas.
A to będzie taconafide. Nie, pozmieniamy miejsca. B to taconafide Art B, bo jest Art B, wiadomo.
Okej.
Okej.
<laughs> Trzeba pozmieniać, żeby wszystko było czterysta I Q. A A to będzie ekipa X Big Bros przejmujemy YouTube.
Ja wiem chyba.
Lecim?
Trudne.
Ja, ja, ja.
Lecim? Raz, dwa.
Dwa, trzy.
Chyba z osiemdziesiąt milionów ma ten numer.
Tamagotchi ma gdzieś z osiemdziesiąt, więc myślę, że R B może mieć gdzieś z sześćdziesiąt.
No.
Tutaj ja stawiam na Taco i Quebo, bo bardzo ich lubię.
Dobrze mówimy?
Po pierwsze, z tymi waszymi liczbami to się wam pojebało ewidentnie od tego piska, bo wszyscy źle chyba mówicie, jak dobrze patrzyłem.
Aż tak. A, dobra.
Bo A na ekipie X Big Bros przejmujemy YouTube znajduje się
X D.
YouTube?
liczba pięćdziesięciu trzech milionów,
No to dobrze mówiłem,
O kur...
a taconafide Art B ma dwadzieścia jeden milionów.
to dobrze powiedziałem, że ma więcej niż pięćdziesiąt. No.
O.
Ej, przejmujemy YouTube, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy.
Rudy kończy na trzecim miejscu z siedmioma punktami, Daniel na drugim z dziewięcioma, a Konrad na pierwszym z dziesięcioma.
To jeszcze przypominamy o hashtagu, hashtag A! I koniec. Także zapraszamy was jeszcze raz.
Na p k store kropka p
Dokładnie.
Dokładnie tak.
l.
P K Store kropka P L.
O!
Siema.
Dzięki.